Jest to impreza cykliczna, druga z rzędu. Pierwsza była w tamtym roku pod nazwą Ring Wolny, otwarta impreza bokserska. W tym roku żeśmy po prostu pozwolili sobie imprezę po prostu rozszerzyć poprzez zawody ogólnopolskie.
W jakich godzinach będą odbywać się zawody i ilu zawodników się Państwo spodziewają?
No, zawody się będą odbywać w godzinach dopołudniowych, w godzinie 12 rozpoczynamy, rozpoczęcie walk będzie o godzinie 12. No, a jeśli chodzi o zawodników, no to mamy taką nadzieję, że może być naprawdę bardzo dużo zawodników, ponieważ w tym czasie nie nakładają się żadne imprezy sportowe, także można się spodziewać znacząco ilość zawodników.
Jak wielu zawodników zaprezentuje się w tym dniu w hali Centrum z Dąbrowy Górniczej?
No, z naszych zawodników planujemy wystawić gdzieś około 10 zawodników, 8, może 10, to jeszcze w zależności od tego, nie wszyscy jeszcze mają badania zrobione, zobaczymy, jak to będzie. No ale tak jak powiedziałem, gdzieś 8 zawodników wystawimy, no liczymy na to, że po prostu pokażą się przed własną publicznością z dobrej strony.
Czy wstęp na imprezę jest wolny?
Tak, wstęp na imprezę jest wolny dla wszystkich.
Na koniec pozostaje nam już tylko zaprosić mieszkańców do udziału w imprezie.
Tak, zapraszamy wszystkich serdecznie na naszą imprezę. Zawody się będą odbywać na hali Centrum, na głównym korcie hali Centrum o godzinie 12.
Czy w najbliższym czasie zawodnicy fightboxingu będą brać udział w jakichś zawodach?
Oprócz tych zawodów 13, które są organizowane u nas, następny tydzień w Lubinie będą rozgrywane Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików, na które od nas pojedzie Łukasz Szczepaniak. To są międzywojewódzkie, tak jak powiedziałem, międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików. Na te zawody jadą wszyscy zawodnicy ze Śląska, najlepsi zawodnicy młodzicy ze Śląska i z Dolnego Śląska. To jest jakby kwalifikacja do Mistrzostw Polski Młodzików, które będą rozgrywane bodajże listopad, koniec, grudzień, początek grudnia w Poznaniu.
A jakie szanse ma zawodnik z Dąbrowy Górniczej?
No nie ukrywam, że bardzo duże. Liczymy na Łukasza, także na pewno na jakiś medal. No aczkolwiek to są boksy, także różnie to może być, ale jest potencjalnie naprawdę kandydatem na medal.